Cześć, z tej strony Gofer. Ogólnie trochę się śmieję, ale nie powinienem się śmiać. Z powodu, że chciałem zrobić lobby do Skyboxa i różne tryby. Był przy tym Szymon, który właśnie ze mną jest. Możesz się przywitać. I jakby to powiedzieć, przez przypadek zepsułem Skyboxa i obecnie Skyboxa nie ma. Ale zamiast tego jestem w stanie zrobić cztery serwery. Różne takie, bo już nie chcę kombinować z tym lobby. Nie chcę kombinować z tym lobby.
Jeszcze znowu coś.
I dlatego chciałbym zrobić trzy, cztery serwery. Cztery, albo nie wiem, czy się wszystko uda. Dlatego jeden to będzie Skybox 2.0. To napiszmy sobie Skybox 2.0. To będzie numer jeden. Drugie to chcę gofer SMP.
Anarchia może?
Lifestyle. Anarchia. Coś takiego. Piszę wam na czacie tako. Wiem, że źle napisałem lifestyle chyba. I ewentualnie Simon SMP. Czy SMP to jest legendarna SMP, które kiedyś było. Ewentualnie coś, co kiedyś też tworzyłem, czyli Biznes SMP. No, takie, może by się udało Bed Wars. To też by było fajne. No, więc teraz zrobię wam ankietę. Naprawdę przepraszam was, widzowie, nie było to planowane. No więc przepraszam naprawdę. Niedługo będzie, jak zrobię jakiś jeden serwer, to będą rekompensaty. No, ale na pewno przez to się nauczyłem wiele rzeczy. Zrobię to o wiele szybciej. No więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.